Fiat Seicento, prawie 140 tysięcy przebiegu, silnik 1,1 litra, wyposażony w LPG i tyle na temat tego samochodu. Ten samochód mi będzie potrzebny do przeprowadzenia pewnego testu. Tak naprawdę do przeprowadzenia testu ceramizatora. Ten produkt testowałem wiele razy. Co będę robił? Będę sprawdzał wpływ ceramizatora na ciśnienie oleju i na ciśnienie w cylindrach. Najpierw rozgrzewamy ten samochód do odpowiedniej temperatury. Żeby test był wiarygodny, przed wlaniem ceramizatora i po jego wlaniu, to temperatura silnika musi być bardzo podobna, a tym samym temperatura oleju. Jeżeli olej będzie chłodniejszy, no to wtedy ciśnienie pokaże się nam wyższe. Dlatego zależy mi na tym, żeby było bardzo, bardzo tak samo. Seicento ma ten problem, że nie ma wskaźnika temperatury cieczy, ale użyjemy pirometru i zmierzymy temperaturę silnika z natury. To będzie najdokładniejsze. Obrotomierz. Bardzo ważny parametr. W tej chwili mamy 800 obrotów na minutę i dokładnie tyle samo obrotów musimy mieć w momencie pomiaru po wlaniu ceramizatora. Także teraz niech się grzeje. Zobaczmy, powinno być już ok. 89,6 stopnia. Czyli temperatura idealna, a ciśnienie oleju, zobaczcie, 0,8 bara. Zapamiętajcie tą wartość bardzo dokładnie. Teraz wyłączam silnik, wykręcam świecę i mierzymy ciśnienie w cylindrach. Ciepłe. I teraz ciśnienie w cylindrach. Po kolei. Tutaj mam manometr, który wkręcę. Pamiętajcie, że przy mierzeniu ciśnienia zawsze gaz w podłogę. Tak, żeby otworzyć przepustnicę na maksa, żeby całość powietrza dostawała się do silnika. Wtedy silnik zbuduje rzeczywiste, prawidłowe ciśnienie. No i teraz słuchajcie, pedał w podłogę. Oczywiście pedał gazu. I jedziemy.
Wystarczy? Zobaczmy, co zanotował pierwszy cylinder. Zobaczmy. 8 barów. Zobaczcie. Cudów nie ma, ale lepiej nie będzie. 140 tysięcy. Seicento 1.1. Także zapisujemy tutaj gdzieś. 8. To jest cylinder numer 1. Pierwszy cylinder. Teraz przekładamy na drugi. 7 z groszem. 7,1. 7. I wkręcamy teraz manometr do trzeciego cylindra. Zobaczymy, co tutaj się dzieje. Nie wiem, czy zauważyliście, ale nie mam podpiętego prostownika. Celowo go nie podpinałem, dlatego że chcę uzyskać jak najbardziej zbliżone warunki. Samochód był rozgrzany, tak, chodził do samego końca, czyli akumulator uzyskał odpowiednie naładowanie. I w tym momencie, mierząc od pierwszego do czwartego cylindra, będę później, po wlaniu preparatu, w rozgrzanym silniku miał bardzo zbliżone warunki. Oczywiście pedał w podłogę. Dobra. 8. Zobaczcie. I czwarty. Celowo wybrałem do programu samochód z silnikiem czterocylindrowym. Wyobrażacie sobie, ile by trwał odcinek wtedy, kiedy na przykład bym miał 12 cylindrów? A ile pracy? Dobra, koniec żartów. Ostatni cylinder. Wchodzę do samochodu, pedał w podłogę, a wy obserwujcie, co dzieje się na czwartym cylindrze. Będziecie to widzieć jako pierwsi. No takie prawie 8,5. 8,5. Zobaczcie, prawie 8,5. I teraz jaka jest kolej rzeczy?
Wkręcam świecę z powrotem. Wlewam ceramizator. I teraz tak, on nie zadziała od razu. Tym samochodem zrobimy kilka kilometrów, pochodzi sobie na wolnych obrotach 2-3 godziny i pewnie jutro skończymy ten odcinek i sprawdzimy dokładnie te same wartości. Dokładnie w ten sam sposób, czyli rozgrzejemy silnik do odpowiedniej temperatury, tak żeby gęstość oleju i temperatura oleju i temperatura płynu były takie same. Zobaczymy, jakie jest ciśnienie oleju, a później wykręcimy świecę i sprawdzimy, czy ceramizator miał jakikolwiek wpływ na to, żeby to ciśnienie w cylindrach i ciśnienie oleju podnieść. Sam jestem ciekaw. I słuchajcie, teraz aplikacja ceramizatora. Silnik jest rozgrzany cały czas, także odkręcam korek oleju. 100 tysięcy kilometrów chroni silnik, czyli do końca życia tego auta. I teraz siostro zastrzyk. 2 dni później. Zrobiłem odpowiednią ilość kilometrów. Kręciłem się tym autem wokół przysłowiowego trzepaka przez 2 dni. Tak samo pracował na wolnych obrotach. I co? Przyszedł czas na to, żeby sprawdzić, czy preparat miał jakikolwiek wpływ na to, żeby poprawić osiągi tego silnika. Zaczynamy od temperatury, bo temperatura jest najważniejsza. 94,2 stopnia. Ciut wyższa chyba niż była ostatnio, ale poprosiłbym teraz wrzucić mały obrazek, ile było poprzednio. Ściągam filtr, wykręcam świecę, albo nie. Najpierw ciśnienie oleju.
Pamiętacie, co mówiłem na samym początku? Jak najbardziej zbliżone parametry, czyli temperatura silnika, obroty. Temperaturę żeśmy sprawdzili, teraz obroty. Kto pamięta, jakie były? 800 obrotów na minutę. No i zobaczmy, co tutaj się wydarzyło. 1,1 bara, czyli prawie 0,3 bara więcej. O tyle wzrosło ciśnienie oleju. A teraz wyłączam silnik, wykręcam świecę i zobaczmy, co się wydarzyło w cylindrach. Coraz szybciej idzie mi wykręcanie świec w seicento. Przypomniały się stare czasy, słuchajcie. Będzie wprawa. Cylinder numer 1. Było 8 barów. Zobaczymy, czy cokolwiek się tutaj wydarzyło. Ja idę teraz, startuję silnikiem, pedał gazu w podłogę, wy obserwujcie, ile nabije manometr. Było 8, a jest, zobaczcie, 8,5. Czyli tutaj coś się wydarzyło. Drugi cylinder. No i obserwujcie, na tym cylindrze było 7 barów. Zobaczmy drugi cylinder, najgorszy, 7 barów. No i tutaj jakichś fajerwerków nie ma. 7,2 bara. Dlaczego preparat mógł nie zadziałać na ten cylinder? Ten samochód jeździ na LPG, a ceramika regeneruje powierzchnię między elementami, które trą bezpośrednio o siebie. Jeżeli samochód jeździ na LPG, dużym prawdopodobieństwem jest to, że są nieszczelne zawory, a ceramika nieszczelnych zaworów nie jest w stanie zregenerować. Także tutaj pewnie będzie trzeba sprawdzić luz zaworowy i dotrzeć zawory, żeby ten cylinder wrócił do swoich poprawnych wartości. Ale zajmijmy się trzecim cylindrem. I zobaczcie, jest 8,5, a było 8. Także idziemy w dobrą stronę.
Ostatni. 9 barów. Było 8,5. Czyli tutaj też widać, że idziemy w dobrą stronę. Dlaczego zrobiłem ten test? Dlatego, że bardzo często zadajecie mi pytania, czy ceramizator naprawi wasz silnik. No jak widać, działa, ale oczywiście jest to sprawa indywidualna. Ale chyba przyznacie mi rację, że zanim wydamy kilka tysięcy złotych na naprawę silnika, warto wydać kilka dych i dać silnikowi szansę. Często też ten preparat kojarzycie jako tylko preparat do regeneracji silników. A to jest preparat, który powinno stosować się profilaktycznie. A wtedy? Wtedy usterkę przesuniecie w czasie, a portfel dłużej zostanie grubszy.